Ciu, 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 bo za chwilę przyjdzie Wiktor, a to ma być dla niego niespodzianka.
Przyjdzie. Pan kręci czy robi zdjęcie?
Ej, gwiazdy nie pozujcie. No, pamiętajcie, dzieci z mojej ulicy, z naszej ulicy, tak? Nie mojej, naszej ulicy, prawda?
Tak. Naszej.
A co było największym problemem naszej ulicy przez ostatnie 2 miesiące?
Zaginiony rower.
Zaginiony rower. I postanowiliśmy, że co, uruchomimy łańcuszek
Serduszek.
dobrych serduszek, tak jest. I tak nam się właśnie udało. A wiecie, jak powstał ten łańcuszek dobrych serc? To on tak powstał właśnie, że tak. Mówiłam temu i tamtemu, bo przyszedł kiedyś do mnie Wiktor, ja opowiadałam Kalinie, przyszedł do mnie Wiktor z miską pełną winogron i z miną taką, to dla pani. Pomyślałam sobie, matko, nie dali mu winogron, a mi kazali oddać. Może dziecko potrzebuje zjeść tych winogron trochę. A on mówi, bo jestem dzisiaj taki smutny, bo ukradli mi rower. I powiem tak, takie miał szklane oczy, że miałam wrażenie, że się rozpłaczę. Ale naprawdę mu współczułam. I od tego czasu ten smutek się udzielił. Najpierw mi. Wiedziałam, że wszyscy szukaliście tego roweru, rozglądaliście się na lewo, na prawo, żeby znaleźć ten rower. Ale niestety złodziej dobrze schował. Aż w końcu w tą niedzielę teraz przy stole, takim rodzinnym, na takim rodzinnym obiedzie, wnuczek chciał koniecznie jakąś grę. A rodzice zaczęli mu tłumaczyć, że nie wolno mieć wszystkiego, trzeba dokonywać wyboru. Dokonałeś wyboru, masz taką grę, to tej drugiej już nie dostaniesz. Ja mówię, i to jest słuszne. Bo opowiem ci historię chłopca, któremu ukradziono rower. I on jest smutny już 2 miesiące. I ten smutek się udziela wszystkim. Goście pojechali do domu, a córka dzwoni do mnie. Mamo, ten smutek mi się tak udzielił, że normalnie szukam na grandę jakiejś możliwości kupna roweru. Zadzwoniła do takiej firmy, gdzie dwaj dobrzy panowie, prawdopodobnie dwaj dobrzy panowie, szybciutko się zgodzili i powiedzieli, że oni wchodzą w to i że koniec ze smutkiem dla Wiktora. I tak właśnie powstał ten łańcuszek dobrych serc. Narysowaliście rower i ten narysowany już mu nie będzie potrzebny. Niech on sobie zerwie. Tam jest serduszko od nas wszystkich, a tutaj uśmiechnie się Wiktor. Ale chyba coś powinniśmy jeszcze powiedzieć złodziejowi, jak mówicie, jak myślicie? Powinniśmy coś powiedzieć złodziejowi. Co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć?
Że nigdy nie wie, kiedy będzie taki dzień, taki moment, że on też będzie smutny, bo ktoś zrobi mu krzywdę. Że nie wolno takich rzeczy robić. A ten rower jest dla Wiktora. I wołamy Wiktora. Wiktor. Wiktor!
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 I brawo dla Wiktora. Brawo, Wiktor! I Wiktor.
No.
No, widzę.
Czy już koniec z twoim smutkiem?
No, trochę.
Jak to trochę? Zobacz, zrywamy ten narysowany, ten rower taki, który jest tylko narysowany i składaj, włóż go sobie na pamiątkę, bo to dziewczyny tak dla ciebie pięknie narysowały, tak?
Dobrze. Julka.
Nie ja.
I od teraz Wiktor uśmiechnij się, bo podziękować musisz jednej pani i nieznajomym panom i nam wszystkim.
Pięknie rysujecie.
Powiedz ładne dziękuję, to my wtedy...
Dziękuję.
No proszę.
<laughs> Cieszysz się?
Tak.
No. Ja widzę, że ci tak trochę jeszcze wierzysz czy nie wierzysz. My, wiesz, my jesteśmy panie. To my nie umiemy składać roweru. Męcz się w domu sam. Zima przed tobą, składaj. I chcę ci jeszcze powiedzieć, że ci panowie zapytali, czy ty masz jakąś dobrą blokadę na rower, żeby zamknąć. Tego powiedziałam, że nie masz. To powiedzieli, że jeszcze doślą ci jakąś blokadę. Nie wspomnę o tym, że jeden taki pan, też jeden taki pan jeden, coś tam powiedział o jakiejś kamizelce i o jakichś światłach. Dostaniesz jeszcze kamizelkę i tego, a potem jeszcze jakieś tam napiszemy podziękowanie tym panom, żeby tego. A teraz zapraszam was do stołu. My co prawda zaczęliśmy i będziemy świętować, dobra? Dobrze. No, to dziewczyny, wnieście faceta do środka.